Dzień dobry. X C sześćdziesiąt z takim numerem silniczka. Yy, problem był, że przy zapalaniu było klik, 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 klik. Co się stało? Po prostu polska firma produkująca rozruszniki, ona pochodzi z Gdańska. Yy, nie będzie widać, ale to jest polska firma. Tak zrobiła, tak skręciła yy, jedną nakrętkę, że po prostu nie było masy, nie było prądu na ten czerwony kabel tu, co pokazuje śrubokrętem. Trzeba było, to dopiero później się okazało, jedną głupią nakrętkę dokręcić, która jest od tamtej strony, tu od tamtej strony. No niestety, trzeba ściągnąć tą rurę, żeby wyciągnąć rozrusznik lub tą rurę od do kolektora ssącego, żeby nakrę-, zakręcić tą nakrętkę. Jak wyciągnąć rozrusznik? Po pierwsze, ściągamy całkowicie te przewodziki. Uważajcie, żeby nie połamać. Ściągamy z jednej i z drugiej strony przyłącze do wentylatora. Znaczy to tylko z tej strony, tu. Yy, tą wtyczkę. I płaskim śrubokrętem tu. Tu w tym miejscu. Odginacie sobie, no teraz akurat trzymam telefon, to nie pomogę, ale odginacie i szarpiecie wentylator z tym plastikiem do góry. Tu po drugiej stronie jest to samo. Jeżeli to, to, to wyjdzie, to naprawdę wyjdzie. No trzeba po prostu pogłówkować i trzeba odczepić. Tu są w tym miejscu dwa takie złączki, a czy złączki, obejmki na wąż wody. Wyjdzie. A jeżeli mądrzy Szwedzi by wymyślili lepiej, żeby to fajnie można było wyciągnąć, bo trzeba troszeczkę kombinacji, żeby o centymetr skrócili ten dolny po lewej i po prawej stronie uchwyt. To jest po prostu na śli-, na ślizgu, ale co? Blokuje o, yy, rurę do chłodnicy. Jak z jednej, tak i z drugiej strony. I idzie to pod kątem lewo, prawo, lewo, prawo, to pójdzie. Ale teraz tak. Odkręcić na dole, yy, osłonę silnika całkowicie. Czemu? No bo parę śrubek wam wyleci. No a żeby się kurczę nie kłopotać, no to jak wyleci, no to trzeba i tak czy tak odkręcić, żeby tę śrubkę wziąć. Dobra. Jak ściągnąć Yy, yy, rurę z, całej, z opaską samozaciskową z tego czegoś tutaj. Po prostu bierzemy śrubokręt mocno, tu nam wyskoczy, na to się nie patrzcie. Najważniejszy tu jest przód. Tu. To jest najważniejsze. To musi całkowicie wyjść na zewnątrz. Niech sobie tu będzie. Tam się zahaczyło, fajnie. To musi wyjść. Całkowicie. Całkowicie. Jeżeli tu z tej strony wyciągnięcie, tam z tyłu jest na zaczepach, zatrzyma się na zaczepach, ale tu to wyjdzie. Opuszczacie na dół. Tu jest jedna yy, opaska zaciskowa. Odkręcacie ją całkowicie, żeby była luźniusieńka. Przekrzywiacie i ok. Wymontowywujecie filtr powietrza całkowicie. Tu jedną nakrętkę, yy, nakrętki spod yy, filtra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ściągacie obudowę. W środku pod filtrem jest taki zacisk gumowy. I to samo jest tutaj. Ściągacie ten filterek. Dobra. Jeżeli to już będziecie mogli, mieli odkręcone, to lecimy dalej. Odkręcacie tą nakrętkę. Yy, śrubę. Tu jest. No to jeszcze mam po prostu, yy, no nie za ciekawie tam to jest zrobione z tego względu, że yy, wyginała mi się ta blacha. I ściągłem opaską na sam początek, żeby później można było z powrotem dokręcić. Dobrze. Jeżeli tamto mamy odkręcone, filtr, odkręcamy tą nakrętkę, odkręcamy śruby trzy. Raz na dole, tu jest druga i tu jest trzecia. Raz, dwa i na dole trzecia. Nie potrzeba spuszczać wody. Naprawdę nie potrzeba. Jest fajne dojście. Gorzej jest z tą pierwszą nakrętką. Tu. Bo trzyma ta blacha, a przez tą blachę nie ma po prostu dojścia. Ja już zrobiłem tak, że jak wyciągłem tą blachę, po prostu zrobiłem, tam jest na fasolce. Naciąłem tą fasolkę, żeby można było wsadzić bezpośrednio na śrubę. Nakrętkę dokręciłem, znaczy nakręciłem nie do końca. Jedną i tą drugą. Na dole zrobiłem fasolkę. Podciągam tą blachę do góry. Tu u góry łatwo jest odkręcić nakrętkę. Tą nakrętkę wykręciłem, tamtą poluzowałem. Tą, tą poluzowałem. I wychodzi ta blaszka jak ta lala. Tu naprawdę z tą śrubą jest problem. Magnesik przy odkręcaniu, żeby gdzieś sobie nie poleciało. Ale udało się. Dobra, jeżeli te trzy śruby mamy opanowane, Jeżeli im mamy odkręcony na dole osłonę silnika, tu w tym miejscu, na samym dole, trzeba się położyć pod spód. Koło filtra, filtr, chłodnicy oleju jest jedna śrubka na ósemkę kluczyk. Trzeba pod spód wejść, delikatnie odgiąć yy, wężyk, już nie pamiętam, co tam jest za wężyk. Czy, czy kable jakie, no to jest coś. Delikatnie. Wsadzić na długim, na długiej przedłużce ósemkę kluczyk i odkręcić ją całkowicie. I rozruszniczek wychodzi jak ta lala. Pamiętajcie o tej jednej na dole. Jak już sobie poluzujecie, delikatnie odkręcacie tą nakrętkę. Ściągacie ten plasticzek. Ciężko jest, no bo jest ciężko. Ja nie miałem kiedy dojścia, to kurczę, no połamało mi się to. Bo pierwszy raz to robiłem. Bez ściągnięcia. Mi się udało na samym początku wyciągnąć po prostu. Yy, wyciągnąć ten rozrusznik. Tak jak teraz. Bez wyciągania niczego. Bez odkręcania wody, yy, bez yy, tej rury gumowej dochodzącej do filtru, do, do filtra, do yy, powietrza, kurczę no. Yy, dochodzący do kolektora ssącego. Ja ten rozrusznik wyciągłem, tylko nie jesteście w stanie wsadzić go. Żadne skarby, bo ta rura przeszkadza. Ta rura przeszkadza tutaj o ten bendiks cały, co tutaj jest. Dobra, aha, na samym początku rozłączamy akumulator całkowicie, plus, minus. Całkowicie, auto. Kluczyki wyciągamy z samochodu i rozłączamy. No i teraz zobaczcie, tam z tyłu jest nakrętka, no nie jest w stanie człowiek dokręcić jej. Żeby ją dokręcić, jak klika, a nie chce zapalić, to niestety trzeba po poluzować, to schodzi na dół. Po wyciągnięciu, już nie chcę, bo to już fajnie w zaczaski weszło, po wyciągnięciu do góry, yy, wyciągnięciu, tam można dojść do tej nakrętki. Pamiętajcie o tym. A sposób składania jest po prostu odwrotny. Zajęło mi to może cztery godziny z dojściem, co, gdzie, jak. I właśnie na tym filmie na amerykańskim to znalazłem, że tam pan wypluwa wodę, wyrzuca, bo to, bo to. Nie potrzeba, naprawdę nie potrzeba. Jest fajne dojście. Tylko mówię, z tymi yy, ślizgami na dole od wentylatora. To dali po prostu, dali dupy. Pozdrawiam.